No dobra, moi drodzy, nasza stronka wygląda już całkiem świetnie. Pozostaje nam tylko jeszcze dodanie tutaj, zobaczcie, sekcji footer. Mamy tutaj menu, mamy ikony społecznościowe, no i jakaś tam linia kodu. No to może podzielmy sobie tą naszą sekcję footer na trzy takie sekcje pojedyncze, tak? Tutaj pierwsza sekcja, druga i trzecia. No i co jeszcze? Widzimy, że wszystko jest wyśrodkowane, więc tutaj kontenera tak naprawdę nie musimy dodawać. No to haratamy. Wygląda na to, że będzie to dosyć proste. Więc przechodzimy sobie tutaj poniżej sekcji featured i dodajmy sobie footera. Dajemy footer. Teraz przechodzimy do środka. No i tak jak mówiłem, podzielmy sobie to na trzy sekcje, więc niech to będzie div class, powiedzmy niech to będzie menu. Następnie może najpierw dodamy sobie te sekcje, a później je uzupełnimy. Teraz dodajmy sobie klasę. Tu będą te ikony social media, więc nazwę to social. I na końcu dodajmy sobie jeszcze jeden class i niech to będzie na przykład copyright. No i dobra, mamy te nasze trzy sekcje, więc w menu zobaczmy jeszcze raz, jak to wygląda. Mamy tutaj home, kontakt, usługi, o nas. To jest praktycznie to samo menu, które mamy tutaj u góry. Więc żeby tutaj się nie przemęczać, przejdźmy sobie na samą górę, gdzie mamy to menu i sobie to skopiujmy. Cyk, kopiujemy, lecimy w dół i wklejamy ło tutaj. No i zobaczmy, jak to wygląda. Przechodzimy sobie, <laughs> oj, tutaj to wygląda tak o, no całkiem źle, więc musimy sobie parę rzeczy tu pozmieniać. Więc przejdźmy do styli, przechodzimy sobie gdzieś tam w dół, przed media query, skopiujmy sobie featured i tutaj wkleimy, zmienimy to na footer. I teraz kopiujemy i wkleimy tu poniżej z zamknięciem footera. No i teraz odnosimy się do footera. Wiemy, że background ma być czarny, więc wpisujemy sobie po prostu black. Następnie jakiś padding by nam się przydał od góry i od dołu, więc 30, w sumie może 2 remy, dodamy sobie 2 remy, a z lewej i z prawej 0. Jeżeli chodzi o kolor, to może dodajmy sobie biały albo jakiś taki jasny szary, może na razie biały. No i tutaj wiemy, że wszystko mamy sobie wycentrować, więc damy sobie text align i wybierzemy center. Zapisujemy, odświeżamy. No i zobaczcie, tu właśnie to mamy. No i okej, to jest nasze, zobaczmy, co to jest. To jest nasze menu pierwsze, tak? Tutaj odnosimy się do footera, a później do menu i zmieniamy kolor tych linków. No to już. Wejdziemy sobie tutaj i wpiszemy footer, następnie kropka menu, a I co tutaj dodamy? Dodajmy sobie color, text decoration none, no i dajmy sobie jakieś wielkie litery wszystkiego, więc cyk, już to mamy, wracamy, odświeżamy i już to mamy. Ale musimy tutaj dodać jeszcze kropki pomiędzy, więc zrobimy to tak, jak robiliśmy wcześniej. Tutaj nie będę korzystał z tych pseudoelementów, tylko dodam sobie po prostu zwykłe kropki, tak jak to robiliśmy za pomocą Font Awesome. Gdzieś to dodawaliśmy tutaj wcześniej, zobaczmy, gdzie to było. O, tutaj mamy tą klasę FA Circle, więc to sobie skopiujemy. Idziemy sobie w dół i tutaj po każdym tym elemencie, w sumie obok, tutaj dodamy sobie tą kropkę. Zobaczmy, jak to się wyświetli. No i jest OK. Moglibyśmy tutaj dodać sobie troszkę większe przerwy do tego. Więc może tutaj po prostu dodam sobie jakiś dodatkowy padding. Wpiszemy tutaj od góry, nic nie potrzebujemy, a z lewej i z prawej niech to będzie 0,4 rema. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Odświeżmy. No i ok, wydaje mi się, że jest spoko. Więc teraz przechodzimy sobie do kolejnej sekcji. Zobaczmy, co my tu mamy. Teraz mamy ikony społecznościowe. One też są tutaj, zobaczcie, w tych artykułach, więc też możemy sobie je skopiować. Przejdźmy więc do sekcji z artykułami. No i mamy to tutaj, więc ja sobie to wszystko skopiuję. Przejdę sobie tutaj poniżej i tutaj w tej sekcji social wkleimy właśnie je. Zobaczmy, odświeżmy. No i one są już tu ładnie ułożone jeden obok drugiego. Tyle, że musimy zmienić ich kolor i chyba troszkę rozsunąć od siebie, więc przejdźmy do footer, a następnie do social i do A. Więc dajmy sobie tutaj footer, kropka, social A. I tak, kolor, no też zmienimy kolor, dajmy sobie jakiś szary, niech to będzie CCC. Dodam sobie tutaj jeszcze jakiś letter spacing, na przykład 1 rem. No i chyba wygląda to całkiem nieźle, tylko dodajmy sobie tutaj jakiś padding albo margines. Może załatwmy to za pomocą marginesu. Dodajmy sobie foot social i tutaj od góry, czyli damy sobie margin top. Niech to będzie 2 remy. Zapisujemy, przechodzimy. No i może za dużo trochę? Może zmniejszę na 1,5. Więc dajmy sobie 1,5 rema. I na koniec musimy dodać sobie tutaj jeszcze w copyright jakąś linię kodu. Więc ja wkleję sobie tutaj coś takiego i tutaj mamy odnośnik privacy policy, bo jak widzimy tutaj na tym, to to jest w innym tutaj kolorze, w kolorze naszej strony. Więc to sobie zapiszemy i odniesiemy się do copyrightu. Tu jak widzicie już wszystko prawie wyświetla się prawidłowo, tylko jeszcze ten link zmienimy i dodamy też lekki margines. Więc w sumie tak naprawdę tutaj w tym socialu to możemy wybrać nie tylko top, ale też margin bottom, więc dajmy sobie tutaj 1,5, a tutaj 0, żeby zadziałało zarówno w górę, jak i w dół. No i teraz przejdźmy sobie jeszcze do footer, a następnie do Copyright A i tu dodamy sobie kolor var i wybierzemy kolor główny. Zapisujemy, wracamy, odświeżamy. No i może jeszcze usuńmy tutaj to podkreślenie z linków. Nie wiem czemu, ale jakoś tak nie do końca je lubię. Więc dodamy sobie text decoration, a następnie none. No i teraz jak sobie zobaczymy tutaj, to na dole mamy taką przerwę w sekcji featured, więc przejdziemy sobie do tej sekcji, dodamy tutaj padding od dołu. Tutaj znajdziemy nasz featured, wpiszmy sobie padding bottom i dodamy standardowo 1 rem. Wracamy, odświeżamy, no i super. Wydaje mi się, że nasza strona jest już gotowa. Oczywiście ja tutaj nie dodawałem za bardzo żadnych takich efektów hover i tak dalej. To już będziecie umieli sobie zrobić samemu. Nie chciałem, żeby ten projekt był zbyt długi i wydaje mi się, że wszystko wygląda całkiem fajnie. Stronka jest już gotowa.